Energia żeńska i męska. Często ten temat jest bardzo pomijany, ale jest bardzo ważny, bo to chodzi o to, że każdy z nas ma energię żeńską i energię męską i to jest okej. Tylko pamiętajcie, że tutaj musi być równowaga. Nie może być tak, że kobieta ma więcej energii męskiej, a mężczyzna ma więcej energii kobiecej. Popatrz na swojego partnera, czy ty w ogóle dajesz mu przestrzeń, żeby on był męski. Co to znaczy energiażeńska, energia kobieca? Energia kobieca, tak jak to było kiedyś, kobieta powinna zadbać, tak naprawdę nie powinna, bo nie ma powinności, o ognisko domowe, o dom. A mężczyzna kiedyś musiał pójść upolować, a kobieta to oporządzała, czyli on dba o rodzinę. I w momencie, kiedy popatrzysz na swojego partnera, pomyśl, czy ty dajesz w ogóle mu przestrzeń do tego, żeby on się wykazał, żeby tak naprawdę złapał tą zwierzynę, oczywiście w wielkiej przenośni, bo żyjemy w innych czasach. Czy tak naprawdę ty jesteś dominująca i ty nosisz spodnie przysłowiowe i tak naprawdę to ty w tej energii męskiej jesteś. Bo w momencie, kiedy ty jesteś bardziej w energii męskiej, to tak naprawdę nie dajesz swojemu mężczyźnie być w energii kobiecej. On nie ma możliwości wykazać się. Energiażeńska to jest lekkość, energiażeńska to jest po prostu ja jestem, ale energiażeńska to jest po prostu wielka umiejętność przyjmowania, wielka umiejętność przyznania się do tego, że czasem czegoś nie możesz i po prostu przyjmowania pomocy, przyjmowania tego wszystkiego, co te męskie chce ci dać. A energiamęska to jest ego, energiamęska to jest lewa półkula, to jest takie racjonalne myślenie, a kobieta to jest czucie, kobieta to jest bycie. Bądź w tej energii kobiecej, zacznij czuć, bo kobieta to czucie, mężczyzna to działanie. Pamiętaj, że ty nie musisz robić, bo kobieta, bo ja muszę robić to, to, to. Ty tak naprawdę nie musisz. Robić to jest męskie. Ty naucz się być, ty naucz się czuć, a zobaczysz, że ten wszechświat da ci wszystko to, czego potrzebujesz. Energia kobieca jest delikatna, energia kobieca jest magnetyczna, energia kobieca jest lekkością. To nie chodzi o to, żeby tak wyglądać, ale o to chodzi, żeby była w tobie ta delikatność. Nie moc i siła, bo moc i siła to jest męskie. Dlatego zastanów się, w jakiej ty energii jesteś, a w jakiej chcesz być, bo pamiętaj, można tę energię świetnie przetransformować, tylko trzeba wiedzieć jak. Ja Cię bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyś przyjrzała się i może bardzo chcesz mieć cudowną relację, ale Ty nie pozwalasz mężczyźnie być w tym męskim, bo za bardzo Ty jesteś. Także cudowny temat. Jeżeli chcesz popracować z tym, link poniżej, konsultacja. No i zapraszam.